Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW X4 o oznaczeniu 20i z 2018 roku. Zapraszam. Oznaczenie 20i, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 2 litrów, 184 konie mechaniczne, 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz stały napęd na 4 koła xDrive. Samochód jest w kolorze szarym, a kod lakieru to A90 Sophisto Grey.
No a czy rozważał pan czego opcji 3D?
Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, nadający mu sportowego charakteru. Ponadto adaptacyjne reflektory LEDowe, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, szare aluminiowe felgi w rozmiarze 19 cali,
Mamy kilka opcji, ale czy czego
nagłośnienie hi-fi, elektrycznie składane lusterka, fotele sportowe, tapicerka to połączenie materiału oraz skóry. Dodatkowo fotel posiada opcję pompowania bocznego. Przebieg naszego samochodu to 15 003 km. Samochód dodatkowo wyposażony jest w kamerę cofania, co mogą Państwo zobaczyć na wyświetlaczu, i wcześniej wspomniane czujniki parkowania z przodu i z tyłu. Sportowa skórzana kierownica, wielofunkcyjna z tempomatem oraz z łopatkami zmiany biegów, w związku z czym mamy tutaj sportową wersję skrzyni. Klimatyzacja w samochodzie jest trzystrefowa, ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Dodatkowo samochód wyposażony jest w systemy bezpieczeństwa. Jest to ostrzeżenie przed pieszymi oraz przed kolizją, oczywiście z interwencją hamulca. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy wcześniej wspomnianą trzecią strefę klimatyzacji, którą możemy sobie kontrolować temperaturę. Niżej gniazdo 12V i oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w BMW X4. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku dostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.